Witam was w kolejnym odcinku.
Robi się nerwowo, gdy mężczyzna podchodzi do strefy.
Pasjonującym oczywiście, kolejnym odcinku Skyrima ze mną w roli głównej. I teraz wiecie, gdzie idziemy? Jest ciepło wciąż, fajnie. Ale idziemy do Kowala, zobaczyć, czy on nie ma do sprzedaży jakichś lepszych latarni. Bo jak widzieliście w ostatnim odcinku, jest ciemno. <laughs> Dobrze, że z tą latarnią chodzę przynajmniej swoją, która coś tam oświetla, ale... Ale sądzę... Ugh. Zim... Tu jest ten. Za ciemno. C? Nie. V. Nie. B. T. Dobrze. dziewięć godzin. Zapomniałem. Zapomniałem naprawdę, którym się to klika. Boom. Hmm. O, jesteś.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interes... Nie twierdzę. Chcesz wyrządzić komuś krzywdę, czy lepiej się...
Najpierw tam, tą zobaczę, bo tam w środku jest jeszcze koleś, który coś sprzedaje. I widzę, że ty nie masz. Lipa, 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 lipa. Ty nie masz, w ogóle nic nie masz. Masz tylko broń jakieś słabe.
Zajrzyj do sklepu.
A ten Skyrim jest słaby, że takie rzeczy sprzedają.
Znasz mojego ojca?
Wi- Chcesz wyrządzić komuś krzywdę, czy lepiej się chronić?
Jest zarządcą
Bardzo bym chciał oświetlić się, ale ty, no, ty też nie masz nic. Nie masz żadnych latarni. A, nie masz nic. To nie może być, słuchajcie, kowal.
Robić interesy z tobą to prawdziwe.
Takie rzeczy to nie u kowala. Ale można je zrobić tutaj.
Pomagam mojemu ojcu bardziej, niż się ludziom wydaje.
W warsztacie można coś zrobić. Fur boots, skórzane, skórzane. Tutaj tylko skórzane i tarcza, dobra. Tutaj. Tutaj te bandoliery. No, bandoliery, na razie mi niepotrzebne. Starczy mi miejsca. Co to jest? Smocza kość. Mniejsze obrażenia od... Naprawdę. Naprawdę. A zrobię. Dlaczego? Bo przerobiłem swój backpack, który miałem i tak. A i zwolniło mi się miejsce przez smocze kości. Stylowy wręcz. Rzekł.
Myślisz, że... Rozejrzyj się.
Mogę te smocze kości sobie sprzedać? Kupisz je? Kto kupi smocze kości? Ten w środku?
W takim razie ja już sobie...
Przecież byłem tu przed chwilą. No ej! Gro.
Gro.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje cię zakup.
Gro, no przecież tu byłem.
Ostrzegam, odsuń się.
Nie wiem, nie wiem, o co chodzi w tej grze. Dlaczego ja nie mogę wejść?
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje cię zakup.
Ale idę do kupca. Tutaj jest kupiec.
W środku jest jeszcze więcej.
A, to jest ten domek, który możemy kupić. To jest ten super domek.
Wiesz, co jest ostatnio nie tak ze Skyrim? Wszyscy mają obsesję na punkcie śmierci.
Sklep wielobranżowy.
Daj znać, jeśli dojrzysz coś, co cię zainteresuje.
O, już to mnie interesuje. O!
Wszystko jest... Rozejrzyj się.
No pewnie, że się rozejrzy. Cooking pot. Bedroll. Nie, nie, mam swój. To już mam. Ale nie. Lantern oil. Ale to tak nie bardzo. Mi się nie kończy w ogóle ten latarnia, no chyba że się kończy, ale tego nie wiem. Niecodzienny smak. Zwykła książka. Tutaj pewnie leży ten niecodzienny smak. Albo słowiki. Słoma. Travel cloak. Linen. Travel lantern. To ja to mam. Śm- świecznik. Aha. Świecznik? Po co ci świecznik, stary? Mogę ci sprzedać te kości? Mogę. Drogie? Drogie. Będą mi potrzebne, wątpię.
Wróć kiedyś.
Niecodzienny smak. Dobra. O. Retoryka. O!
Potrzebujesz jeszcze nieco wprawy. Kupiłbym nawet kogoś z twoich krewnych, jeśli są na sprzedaż. <laughs> Taki żarcik. Widzę, że nie zadowalasz się byle czym. Może posiadasz też nieco grosza, he?
Mogę tam wejść? Porządna, jasne. Fuck. Trochę już przekombinowałem chyba. Tak.
Uuu.
Daj mi po prostu znać, czego sobie życzysz. Jest.
Dobra. Jezu, co mnie rani?
Masz coś do powiedzenia?
Nie wiesz nic o naszej walce, naszym cierpieniu.
Nic. A co z moim synem, hmm? Co z Toraldem? On też jest niczym? Więc nie mów mi nic o cierpieniu.
Siwowłosi czy dziecięta wojny?
Owoce i warzywa nie są najlepszej jakości.
Masz kamienie w uszach? Pytałem, po czyjej... Jeszcze nic nie wiesz o tym mieście. Jedyna różnica.
O Jezu, nie chce mi się.
Twój syn wybrał, po której stronie.
Kościół.
Ale wybrał kierunek.
Martwię się o resztę osad w dzielnicy.
Teraz go nie ma.
Nie mają murów, żołnierzy jest tam niewielu.
Prawa wojny.
No i co? Okradłem go i co?
Wiesz, że są owoce, które rosną lepiej w chłodnej pogodzie?
Obrazili się na mnie?
Mam tu parę niezłych
Wiecie, co mnie interesuje? Lantern mod. Bo bardzo jestem ciekaw, jak ci, czy naprawdę to się zmienia z tymi latarniami. Wearable Lantern, tak, tak się ten mod nazywa, Lanterns. Mam. I jak on się zmienia? Jak to się, słuchajcie, zmienia? W... Yy, o Jezu, nie mówię wam nic, ale chodzi mi o to, jaką moc mają latarnie, o to chodzi. A można wybrać pozycję ich. Są trzy latarnie. Travel, Paper i Torchback. Mało tych latarni w sumie. Dobra, to ta jest chyba najlepsza, tak?
egzemplarzy, jeśli interesuje cię zakup.
Tak mi się wydaje.
W środku jest ich jeszcze więcej.
W ogóle ładnie wygląda. I ponoć, słuchajcie, jak ktoś pisze, zużywa się. Więc będę ją tylko zakładał, kiedy będę w dungeonie. Też fajnie wyglądałem z nim, no. Dobra. Tak. Level mamy który? Czwarty. Dwie cechy do rozwinięcia, ale nie mam czego, bo musiałbym wbić wyższe poziomy tych umiejętności. Przywracanie tak, będę się leczył. Co z tą przemianą, to nie mam pojęcia. Z kowalcem to...
Czarna magia. Blokowanie na pewno nie. Jednoręczna tak ledwo. Łucznictwo, no może. No dobra. Wyjdziemy stąd. Znowu się gra zbagowała przy tych drzwiach. Dlaczego się w drzwiach baguje ta gra? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Okej. Jesteśmy teraz w... Tam się coś baguje. No śmiesznie. To już akurat wina gry. Okej. No wszystko to jest wina gry w sumie, ale... Szczegół. Mógłbym pójść do Siwobrodych. Chyba to zrobię. Problem jest taki, nie wiem jak wytrzymam ten chłód. Więc yy, ja na moje bym ukradł jakiegoś konia i po prostu tam koniem podjechał. Podjechał. Przytuptał. Bym rzekł, bo chyba... A nie wiem ile koń kosztuje. Nie wiem, może legalnie to zrobimy jakoś. Bardziej bym chciał ukraść tutaj konia na przykład. No kto mnie widzi? Koń. Wszystko jasne. Teraz jak na przykład nim tutaj pojadę, to zauważą?
Hej, łapy precz!
Zabieraj te swoje złodziejskie.
Czyli nie zauważy. Mam konia, mam konia, mam konia. Czyli nie mogę nie, na niego wchodzić pod... Wtedy, kiedy widzą. Okej. Szybka podróż. O Boże, nie mogę szybciej podróży, bo przecież... Muszę okrążyć tą górę. Ciekawie. No dobra. Mam konia. Nie swojego. A nawet jeżeli będą chcieli, to zapłacę im. Za tego konia. Będziesz zły na mnie, że tego konia wziąłem? Mogę z tobą w ogóle rozmawiać na koniu?
Niech zgadnę. Ktoś ci ukradł słodką bułkę?
Nie. To jest w ogóle joke, taki żart twórców z tą słodką bułką, bo tak naprawdę nikt jej nie ukradł. Jak widzicie, tu się wchodzi, tu, tu, tu i tu.
Ciekawe, czy po polsku, o Jezu. Zimowa twierdza. Tutaj do zimowej twierdzy. Wiecie, gdzie jest zimowa twierdza? Zimowa twierdza jest tutaj. <laughs> Na drugim końcu mapy, słuchajcie. Teraz szliśmy tutaj minutę, może dwie. Do zimowej twierdzy myślę, że podróż trwałaby o wiele dłużej. Serio. Pach! Spokojnie, spokojnie. Już, już, już. Expa dostaję. Zaraz, zaraz. Czy ja zrobiłem właśnie perpetuum mobile? Znaczy nie, to nie perpetuum mobile. Tylko. Nie. Tak! <laughs> Dostaję pięćset expa, jak, mu, jak wysiadam i wsiadam na konia jeszcze raz. Dobra. Y czy tu jest koń, którego po prostu tak mogę wziąć? Taki zwykły koń, błąkany, który gdzieś zniknął. Jesteś mój. Pamiętaj, kim ty jesteś. Bandyta. Bandyta na koniu był? Czy coś? Nie wiem. Mam konia. Legalnego nawet. Nie pamiętałem o tym rzeczywiście. Oj, ta gra się przycina. God damn it. No zostań. Wbiję sobie do walki mieczy i wezmę ich skórę. Chodź, koniku. Z konia nie można atakować, nie? U. Można. Nie wiedziałem, nie wiedziałem. W sumie w Metinie dało się. O Jezu, w Metinie grałem, w Metinie granego. Nie, nie grałem. Nie grałem, ale Boże, cztery lata temu. Boję się, że to może być nie ta ścieżka. Lepiej okrążyć tą górę. Lis. O, zabiłem. Nie zabiłem. Jezus Maria, ten miecz jest beznadziejny. No dawaj, dawaj. Ole! O Jezu, koń dostał. Nie, bo on może zginąć ten koń, to tak wiecie. Ole. Wiem, że nie powinienem tego mówić, bo to jest w ogóle nie do sytuacji, ale... O tak.
<laughs> G G W P. Nie, nie chce mi się brać już tych skór. Skacz to. Coś mi tu pisze, coś. Tędy. O, cześć, dear. O Jezu, jak angielsko. Nie tą stroną, Garneku. No kurde, nie tą stroną. Zabiję cię, ale się gra psuje. Wiecie, ja już wiem, przez co się ta gra psuje, więc... Yy, ta, rzeczywiście ta woda teraz inaczej wygląda, ale nie wiem, czy gorzej, lepiej chyba nawet. Może. Yy, wiem, słuchajcie, przez co mi się to psuło wszystko i teraz mi się psuło. Are you a bandit? Chyba nie. Pewnie jak wysiądę, to skrypt jakiś.
Chwila. Tu się myto płaci, widzisz? Jak chcesz pójść drogą dalej, to wyskoczysz z, powiedzmy, dwustu sztuk złota. Ha! Mocna. A to ci niespodzianka.
Po co jajo, kobieto, robisz? Jaja co robisz, jak cholera. Wyczyszczę tych bandytów, bo mnie denerwują. Tylko... Nie wiem, co oni sobie myślą, ale... Ale myślą, no. O, wyżej tam jest jeszcze co? Coś mnie dziabnęło. Ale on mi zadał dużo! No, to był Hearst. Myślałem, że go szybciej zabije. No, no. No, cześć. Czy gadałaś?
Gdzie jesteś?
Nie wiem.
Kur...
No dalej, pokaż się.
Dostał. Nie wiem jak. Czy to był headshot?
Wiedziałam, że cię znajdę.
Idiota. Idioci, idioci, idioci. No idiotom już nic nie pomoże. Niestety, no. Taka jest zasada. I nie da się jej podważyć. <laughs> Szkoda, że ja też jestem idiotą, bo mogłem wziąć sobie rzeczy z jej ciała. No, nie było failów. Wleciał do wody. Przepisowo, przepisowo. Co to w ogóle jest? Jakaś wieża? Może tam jakieś rzeczy będą. I sobie skończymy wtedy odcinek. Uuu. Kilo. Wziąłem, bo bardzo fajną rzeczą, dzięki której mogę kopać rudy, na przykład tą rudę. No i wyraźnie Grajkow poszedł spać. O, co to za trzy wiadomości z YouTube'a? Ciekawe. Oczywiście zazwyczaj wiadomości. Była ta bania? Ej, no profesjonalnie mu w szyję władowałem. Pięknie, Garneku, no. Zdziwiam siebie sam. Stamtąd? Łucznik jak tego, jak znalazł. Czyli wygląda na to, że jednak się w tym odnajdę. Ile tu trzeba mieć? trzydzieści. No, o, zoom by mi się przydał, tylko muszę mieć ile? trzydzieści. No, to się wbije. Magia wszystkiego nigdy nie załatwi, nie? To wiecie. Nie ma co cisnąć tylko w magię. Bo no nudno. O, alchemik. To jakiś był. Szaman bardziej. O, super. Dobra. Ogarnąłem, bo nie zniszczył się wytrych zbyt szybko, to jakoś ogarnąłem. Ciekawe ile mam expa, może już punkt mogę sobie dać.
Mogę. Dużo tych punktów będę miał w cholerę. Bardzo dobrze. Bo... O! Tak! To jest to, co chciałem. Będę mógł to sobie odeklnąć. O, coś mi to da. Łucznictwo. Super. Level. Trzy punkty będę miał razem. Dużo. Dwa? Trzy, no. Lecę w magię. Skąd ja mam zdrowie i kondycji tyle? Nie wiem. Ale nie mam bladego pojęcia, w co teraz rozdać punkty. O, tam było coś, co mi się przyda. Tam do czegoś był ten zwitek papieru. Nie wiem, tam coś jeszcze było? A. Jest dwuręczny, dlatego mam taki damage. Boże, myślałem, że to jest jakiś toporek jednoręczny. A. Czy to jest to, o czym ja myślę? Tak. Here I come. Ile to ma damage'a? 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 Mniej. Uuu, uuu. Ale klejnot napełnia. To się, przyda się przyda na stówę. Tutaj coś jest? Raczej nie. Wracamy na nasz szlak. Tam koń już powinien zostać. Ale ja bym skończył odcinek i skoczył do wody, jeżeli przeżyję. Przeżyję, garneku. Wierzę w to. Ach, te psujące się woda. Wiecie, co się dzieje? Yy, nie działo się tak, jak miałem inną kartę Raidona, bo... O, śmiesznie. Ej, no koń. Koń. Hmm. Koń mnie zdradził. A to smutne. A to bardzo smutne. Ym, jedna rzecz. To. Chciałem to sprawdzić. Właśnie, bo tu można robić jakieś rzeczy. O właśnie. Co ja mogę zrobić? Łuk. Yy, nie. No, mogę tak robić. Po angielsku wszystko, nie? Okej. Taki minicraft trochę. Ale czekajcie, to, to ścinanie drzewa to, to jak? To robię tak i tak?
Co, ściąłem to drzewo? Whatever. Nie wiem, myślałem, że się jakoś zapadnie czy coś. Nabiję sobie expa do łuków. Hmm. Nie nabiję sobie expa do łuków. Spierdzielił gdzieś. Nie chciał. Strzeli coś. O, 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 tam coś widzę. Not even close, prawda? You are wet. To dzięki za info, no jeszcze jestem trochę mokry. W sumie dziewięćdziesiąt trzy procent to nie trochę. Jestem już blisko, co? Jak cholera. Tutaj coś jest. Jaskinia. Dobry czy zły? Kto to wie? Zabiję, żeby sprawdzić. Najemnik. Nie. Najemnik jest dobry. A to są te zębacze, tak? Ej, nie. To jest lisior. Zabiję go. Do f- No. Widzieliście to? Gra mi dwa razy strollowała. Że niby trafiłem, a jednak nie. Gdzie ten najemnik tu poszedł? Tutaj jest. Ty.
Chodzą słuchy, że w pobliżu dzieje się coś niedobrego. Nie mogę tego mówić pierwszej, lepszej osobie. Wiesz, to ważne sprawy. No, ktoś oberwie po zębach. Hej! Ja! Pozwolę ci żyć. Tym razem. Hmm?
A to ciul.
Chodzą słuchy, że... Nie mogę tego mówić pierwszej, lepszej. Nie, chyba sobie poradzę. Dzięki. Chodzą słuchy, że w pobliżu dzieje się coś niedobrego.
No i jak ja mogę go przekonać? Mogę zapłacić? W sumie to mało, nie?
Chodzą słuchy. Nie mogę tego mówić pierwszej, lepszej osobie. Wiesz, to ważne sprawy. Chcesz mi zapłacić, by odwalić moją robotę? Dobra, zaznaczę ci to miejsce na mapie. Zajmij się tym, co tam jest grane. Ryzykuję tu swoim dobrym imieniem.
Serio? Tak po prostu?
Mam teraz trochę czasu do zabicia.
To? To jest to tam?
Mam teraz trochę czasu do zabicia.
O, będę miał punkt. To kiedyś była wieża. Kurde, nie chce mi się go odkrywać. Dobra, tu widzę jakąś jaskinię. To jest zwykła jaskinia. Dla testu ją sobie odwiedzimy, bo chcę jeszcze... A zresztą pożegnam się z wami. Kolejny odcinek będzie krótszy najwyżej.